Dzień dobry moi drodzy, widzicie, że jest piękny dzień, zatem domyślacie się, że zaraz pójdę na krótki, szybki, pobudzający spacer i kawę, żeby skorzystać z pogody, przejść się, posiedzieć na ławce w parku i poczytać książkę choćby przez pół godziny. Ale zanim to nastąpi, czuję nieodpartą pokusę, żeby zdefiniować trzy słowa, które są bardzo często używane w debacie publicznej, a które moim zdaniem są bardzo błędnie na ogół rozumiane, co czyni wiele zła. Na tyle wiele zła, co pokazują niektóre ostatnie wydarzenia, że zdecydowałam się o tym powiedzieć. To jest prosta rzecz, ale zawsze zadziwia mnie, jak proste rzeczy czynią wiele zamieszania i bardzo często są źle rozumiane. Po pierwsze, chciałabym, żebyśmy pogadali przez chwilę o tym, co to jest pogląd. Po drugie, żebyśmy ustalili, co to jest debata. A po trzecie, co to jest hipokryzja. Trzy pojęcia: pogląd, debata, hipokryzja, którymi wszyscy posługują się, wszyscy mam na myśli uczestników debaty publicznej, jak cepem, mieczem, młotem pneumatycznym, a naprawdę sposób, w jaki używają tych słów, świadczy o tym, że nie mają pojęcia, co znaczy. Pogląd. Sprawa Ziemkiewicza jest tu idealną ilustracją. Uśmiecham się, bo naprawdę <laughs> uwielbiam mówić o rzeczach, które wydają mi się oczywiste i zawsze wydaje mi się oczywiste, że wszyscy coś wiedzą, a jednak okazuje się, że wszyscy tego nie wiedzą. E, zwłaszcza ci, którzy powinni to wiedzieć, na przykład ludzie zawodowo posługujący się słowem. Rafał Ziemkiewicz, jak Państwo wiecie, jest persona non grata, osobą niepożądaną w Wielkiej Brytanii, o czym wiedział za swoje rasistowskie, zwłaszcza, ale też inne, będące w świetle brytyjskiego prawa mową nienawiści, wypowiedzi. No ja tylko przypomnę, że żydowskie obozy zagłady były według Rafała Ziemkiewicza, on sobie z tego robił heheszki, żarciki, niby żarciki, ale jednak użył tego sformułowania, że kto po pijaku nie wykorzystał nietrzeźwej, czyli zgwałcił, mówiąc wprost, niech pierwszy rzuci kamieniem, i pomniejsze i większe osiągnięcia sztuki oratorskiej, których tutaj nie będę przytaczać, bo nie o to chodzi. No tak czy owak, Ziemkiewicz, wiedząc, że ma zakaz, pojechał, bo jego córka, co ciekawe, pojechała studiować na Oksfordzie. Generalnie super decyzja tej młodej damy i naprawdę mówię to bez ironii, rozsądna, natomiast no, ciekawe, że na Oksfordzie, a nie na Kulu, czy nie w mediach ojca Rydzyka, prawda? I żeby było jasne, nie atakuję tu córki Rydzyka, bo w ramach niezrozumienia w debacie publicznej zawsze znajdzie się jakiś pożyteczny, <clears throat> nie powiem kto, który powie, atakujesz dzieci. Nie, nie atakuję dzieci, po prostu wytykam hipokryzję, o której będzie jeszcze mowa. Na razie Skupiam się jednak na poglądach. No więc ów Rafał Ziemkiewicz, wiedząc, że ma zakaz, pojechał sobie z córką i z żoną. No i oczywiście, ponieważ Anglicy w przeciwieństwie do Polaków traktują swoje prawo poważnie, został zatrzymany na granicy i został odesłany z powrotem do Polski. Czyli zrobiono mu pushback, czyli dokładnie to, co robią polscy pogranicznicy migrantom z innych krajów. Ironia losu, prawda? No ale co? Ziemkiewicz przyszedł i jak to męczennik na różowym pluszowym krzyżu, bo Ziemkiewicz jest męczennikiem na różowym pluszowym krzyżu, lubiący wokół siebie lubić, robić dużo zamieszania, tam gdzie zwłaszcza nie ma powodu do zamieszania. No, zaczął snuć narrację, jak to zamknięto go za poglądy, ukarano go za poglądy, łącznie z domaganiem się, żeby wezwano na dywanik ambasadora Wielkiej Brytanii. No niemalże zawieszono stosunki dyplomatyczne z Wielką Brytanią. No i znalazło się niestety, wiel, niestety wielu, używając sformułowania Lenina, pożytecznych idiotów wśród także dziennikarzy, którzy zaczęli pisać, no nie lubię Ziemkiewicza, ale czy to oznacza, że można go karać za poglądy? Szanowni Państwo, chciałam Państwu powiedzieć, że pogląd to nie jest kosmiczne, niezdefiniowane pojęcie, tylko wręcz przeciwnie. Pogląd to jest pojęcie bardzo zdefiniowane. Pogląd oznacza i osadzone w ogóle w kulturze europejskiej, światowej, w kulturze debaty i w kulturze słowa. Wiadomo, co to jest pogląd, krótko mówiąc. Otóż pogląd to jest nasza opinia na jakiś temat powzięta na podstawie jakichś zazwyczaj merytorycznych przesłanek, które potrafimy wymienić, jeśli ktoś nas o to zapyta, i potrafimy uzasadnić, dlaczego te przesłanki w przeciwieństwie do innych nas przekonały właśnie. To jest pogląd. Nie jest poglądem bluzg, nie jest poglądem obelga, nie jest poglądem kłamstwo, nie jest poglądem wyśmiewanie, nie jest poglądem grubiaństwo, nie jest poglądem poniżanie i nie jest poglądem mowa nienawiści. Niektóre z tych wymienionych przeze mnie rzeczy są po prostu zwykłym chamstwem, a inne są czynami zabronionymi i karanymi według kodeksów karnych różnych krajów, na przykład mowa nienawiści jest zabroniona i karana jest przestępstwem. Tyle. Byłabym pierwszą osobą, która stanęłaby w obronie Rafała Ziemkiewicza, gdyby ukarano go za poglądy. Ale nie ukarano go za poglądy. Ukarano go za złamanie prawa i za to, że nie chciał potem przestrzegać tej kary i tego zakazu.
Nawet słowo ukarano go jest niewłaściwe i nieadekwatne, bo jego nie ukarano. On poniósł konsekwencje swoich czynów i mało tego, w momencie popełniania tych czynów wiedział, jakie te konsekwencje będą. Zdecydował się na to, to był jego wybór. Wybrał bycie prostakiem, bluzgającym i gościem, który stosuje mowę nienawiści. Tyle. Bardzo szanuję Anglików za to, że bronią swojego domu, bo kraj uważam za mój dom i za to, że są konsekwentni. Chapeau bas. Mam nadzieję, że my zaczniemy tak robić. Druga rzecz, o której chciałam powiedzieć. Debata. Wymiennie z dyskusja. Dwa pojęcia używane w Polsce. Jak cepem, jak młotem w głowę się czasami wali oponentów, interlokutorów tymi pojęciami. I znowu, debata i dyskusja to nie są jakieś kosmiczne twory, że nikt nie wie, co to jest, albo przeciwnie, właściwie tam, gdzie jest, są dwie osoby, no to już i wymieniają jakieś opinie czy bluzgi, to już można powiedzieć, że to jest debata, dyskusja nie. No nie, proszę Państwa, no nie. Debata, podobnie jak pogląd, to jest twór opisany, sklasyfikowany i muszą zostać spełnione pewne kryteria, żeby można było interakcję dwóch osób nazwać debatą. I to nie jest tylko wymiana głosowa, wbrew pozorom. Arystoteles mówił, opisuje to w Etyce Nikomachejskiej, że żeby w ogóle móc powiedzieć, że dwie osoby debatują, te osoby muszą być na podobnym poziomie intelektualnym, duchowym, na podobnym poziomie rozwoju, podobnym poziomie kultury, podobnym poziomie językowym, muszą dysponować podobnym zasobem pojęć, bo inaczej nie ma żadnej debaty i taka interakcja nie ma sensu, bo jeśli jedna osoba o czymś mówi, a druga nie dysponuje odpowiednim, nie wiem, aparatem pojęciowym i nie wie, nie zna słów, których oponent używa i nie wie, o czym tamta osoba w ogóle mówi, no to, to co to za debata? No to nie ma to po prostu sensu. No to jest taka rozmowa, wstaje wujaszek na imieninach i mówi, panie, za P R L-u to było lepiej, była praca i mieszkania. No oczywista bzdura, ale sprostowanie tej bzdury wymaga dwugodzinnego wykładu z historii polityki, socjologii, retoryki, ekonomii. Nikt nie będzie tego słuchał, nikt by tego nie zrozumiał. Wujaszka na wierzchu teoretycznie. Mimo że powiedział piramidalną bzdurę. No nie ma debaty z takim wujaszkiem, bo wujaszek nie ma aparatu poznawczego, niezbędnej wiedzy, a także kultury wypowiedzi, żeby się z nami spierać. Zresztą obserwujemy tę debatę na co dzień z pisowcami. No wyjdzie profesor uniwersytetu i mówi o faktach, o rzeczy, na której się zna. Na to wychodzi pisowiec i mówi, oj tam, co pan opowiada. No jaka to jest debata?
A najgorzej, że zostaje wrażenie, że pisowiec wygrał, chociaż jest głupi jak but. Nie musi to być pisowiec, każda tego typu osoba. No, dlatego zresztą stosuje się takie chwyty retoryczne, no bo wiadomo, że mogę być głupi, ale jak zastosuję takie dwa, trzy chwyty typu oj, co pan tam mówi, a inni mówią inaczej, no to wyjdzie, że moje na wierzchu, chociaż, chociaż nie mam zielonego pojęcia, o czym mówię. No, ale nie bądźmy tak wymagający jak Arystoteles. Powiedzmy, że w dzisiejszych czasach po pierwsze trudno jest znalezienie w debacie publicznej takich dwóch równorzędnych osób, poza tym trzeba by było to jakoś zbadać, kupa roboty i tak dalej. Ale nadal są pewne kryteria, żeby można było powiedzieć, że to jest debata. Na przykład nieużywanie argumentów ad personam, czyli mówimy o problemie, a nie o osobie, która argumentuje. Jeżeli ktoś mówi, jestem za obniżeniem podatków, to odnosimy się do obniżenia podatków i argumentujemy, dlaczego ewentualnie uważamy, że obniżenie podatków będzie złe i ktoś na tym straci, kto i dlaczego. Dlaczego uważamy, że podwyższenie podatków będzie lepszą opcją i też uzasadniamy. To jest debata. Jeżeli ktoś mówi, chcę obniżyć podatki, a my mówimy, ty idioto, ty kretynie, jak możesz tak myśleć, kto ci tego nakładł do głowy, a w ogóle zobacz, jak ty to powiedziałeś, jak ty wyglądasz, z jakimś wariatem jesteś. To są argumenty ad personam. Odnosimy się do tej osoby jako człowieka, jako osoby, do jej charakteru, osobowości, do jej domniemanych motywów, które naszym zdaniem są zazwyczaj podłe. No, znowu PiS się kłania. Kim był pański dziadek? Żenada. A nie odnosimy się do argumentów. To nie jest debata. Patrząc na popularne programy publicystyczne, muszę też powiedzieć, że kłótnia także nie jest debatą polegająca, czy kłótnia, nie mam na myśli podniesionych głosów, bo jak najbardziej podniesionym głosem też można wymieniać sensowne argumenty. I wtedy to jest debata i nawet bardzo ciekawa. Ja mogę nawet krzyczeć, jak jestem podekscytowana jakimś tematem, bo ekscytacja czy emocje nie są niczym złym, wbrew temu, co też niektórzy mówią, bo pan ma emocje. Znaczy, emocje nie są niczym złym. Ja mogę mieć emocje i dawać temu upust w sposobie dyskusji, w tembrze głosu, ale mimo to moje argumenty mogą być ostre jak brzytwa. Natomiast wykrzykiwanie obelg i insynuacji, wrzeszczenie na siebie, bo tak, to nie jest debata ani dyskusja. Dyskusja to jest wymiana poglądów, o których mówiłam wcześniej, na jakiś temat i argumentowanie, nie odnoszenie się do osoby rozmówcy, nie używanie do jego motywów, do jego historii, do jego przodków, do auta, którym jeździ. To jest wymiana argumentów, faktów, emocji, ale argumentów na jakiś temat. No i po trzecie, hipokryzja.
No właśnie tutaj sprawa Ziemkiewicza i jego córki byłaby świetnym, jest świetnym przykładem, podobnie jak rozwód Magdy Ogórek, o którym niedawno czytałam. Ale zacząwszy od córki Ziemkiewicza. Nawet u Tomka Sekielskiego, jak byłam na Sunday Night Live, ostatnio byliśmy z Tomkiem i Markiem Sekielskim, no to zaszło moim zdaniem to nieporozumienie. Ja powiedziałam sarkastycznie, taki czarny humor mnie naszedł, że no szkoda, że córka Ziemkiewicza nie wyjechała na, na Kulczy gdzieś studiować, tylko do Oksfordu, chociaż jest to dobra decyzja tej młodej damy, a Tomek Sekielski mówi, no ale no nie odnośmy się do rodziny. Chwila. Rozdzielmy dwa porządki. Tomkowi oczywiście nie przypisuję złych intencji, bo to znakomity, błyskotliwy, przenikliwy, wspaniały dziennikarz i człowiek, którego <laughs> bardzo lubię, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że ten argument jest często używany. Jeżeli jesteś osobą publiczną i zarabiasz pieniądze na tym, że mówisz innym, jak mają żyć, mało tego, lansujesz, a nawet pod groźbą kary wpierasz, że tylko jeden, jedyny model życia jest dobry. A mianowicie w przypadku Ziemkiewicza, Ogórek zresztą też i wielu innych osób, patriotyczny, świętojebliwy, jakby to powiedziała moja przyjaciółka. Czyli życie twoje o tym nie świadczy, ale próbujesz wszystkich przekonać, że masz aureolę nad głową i nigdy niczego złego nie zrobiłeś, chociaż czyny aż krzyczą, że jest dokładnie odwrotnie, a nawet przeciwnie, robisz bardzo wiele złych, podłych, głupich rzeczy. I robisz to celowo innym ludziom. Jeżeli każdego oceniasz i krytykujesz i pouczasz, pouczanie, o, moralizujesz, moralizowanie, to profesor Bartoś kiedyś powiedział, to w ogóle moja ulubiona forma, sarkazm, rzecz jasna, um, interakcji z bliźnimi. Moralizowanie, tak? Moje ego nadyma się jak purchawka, kiedy krytykuję innych, bo im inni są gorsi i mniejsi, tym ja jestem wielka i potężniejsza, tak. Uwielbiam ludzi, którzy muszą stanąć na drabinie, żeby wydać się wielkimi. Tym jest właśnie moralizowanie. I Ziemkiewicz to robi, jest moralizatorem. Mówi, jak wspaniała jest edukacja a la Czarnek, tak? Jak wspaniałe są media w ogóle narodowe, że to jest jedyny możliwy styl życia. No to, to jak można wysyłać córkę na Oksford? I nie mam tu niczego do jego córki, broń Boże. No natomiast y, jest to hipokryzja, jest to in, życie, układanie życia sobie i swojej rodzinie inaczej, niż się głosi publicznie. Gdyby to głosił za darmo, okej, ale on bierze za to pieniądze, czyli okłamuje ludzi, bierze pieniądze za to, żeby okłamywać ludzi, bo on i jego rodzina nie żyją tak, jak wpiera innym, że powinni żyć. Tak samo Magda Ogórek. Nic mnie nie obchodzi jej rozwód, nic mnie nie obchodzi, że od roku czy bardzo długiego czasu czeka na pierwszą rozprawę, żeby się rozwieść ze swoim mężem.
Bo nigdy zresztą nie uważałam Magdy Ogórek za świętą, znam jej różne historie, też damsko-męskie, i święta nie jest i wszyscy to zresztą wiedzą, nie zdradzam tu tajemnicy. Ale niech nie poucza, niech nie zabiera dziennikarzy, tak jak to robiła, żeby fotografowali ją w kościółku, jak się modli, jak to z lampionami córeczkę na jakieś rekolekcje czy roraty zabiera. Nie, bo to nie ty, Magda Ogórek, ty taka nie jesteś, po prostu kłamiesz mówiąc to i mówiąc, że jesteś taką osobą, bo nie jesteś, no nie jesteś, sorry. I żyj sobie jak chcesz, dopóki jesteś w tym uczciwa publicznie. Natomiast jeżeli pouczasz, piętnujesz, moralizujesz, stajesz na tej drabinie moralności, żeby wydać się wyższa, no to sorry, ale licz się z tym, że jak się zaczniesz rozwodzić, to ludzie cię obśmieją i ci to wytkną tyle. To jest zwyczajna hipokryzja. Dokładnie z tych samych powodów wytykamy posłom prawicowym, że mają kochanki, czy że są gejami. Nie dlatego, że nas strasznie interesuje ich życie osobiste i musimy się w nie mieszać. W nosie mamy na ogół, jeżeli jesteśmy normalnymi ludźmi, ich życie osobiste, bo na ogół normalny człowiek ma w nosie życie osobiste innych ludzi. No ale jeżeli już bierzesz forsę, głosisz jakąś ideologię i wszystkich pouczasz, no to przykro mi, ale sam będziesz oceniany, a twoja hipokryzja, czyli niezgodność tego, co głosisz z tym, jak żyjesz, będzie piętnowana. Hołk. Tyle chciałam powiedzieć, proszę Państwa. Weźcie to pod uwagę, czytając i nałóżcie ten filtr tych trzech definicji. Zdecydowanie go nałóżcie na programy publicystyczne, które oglądacie, postawy, słowa różnych osób publicznych. Tyle. Debata, pogląd i hipokryzja. Bardzo ważne rzeczy. No i oczywiście, jako że jestem zwolenniczką, żeby zaczynać od siebie, sami siebie, ja też zacznę od siebie, zaraz pójdę na spacer i głęboko, głęboko to wszystko przemyślę i odniosę do siebie. Jako że jestem zwolenniczką, żeby zaczynać od siebie, najpierw zastanawiajmy się nad sobą i pilnujmy się, żeby nie popełniać tych grzechów, o których powiedziałam. Do zobaczenia za parę dni.